Dzień dobry, ja mam na imię Marzena, a ten filmik jest o tym, co przywiozłam sobie z wakacji. Pierwsza część była o kosmetykach i chemii, a ta część będzie właśnie o czym. No nie wiem, jak to rozdzielić, bo tych rzeczy jest naprawdę całe, całe mnóstwo. Wyjeżdżając poza granice państwa, w którym się żyje, na pewno się przywozi coś, na co mamy ochotę albo co potrzebujemy. Na przykład dużo rzeczy nie ma polskiego pochodzenia tu u nas, chociaż są również polskie sklepy, to jadąc w tym kierunku do Polski, do Niemiec, przywożę różne specyfiki. Tym razem skupiłam się na rzeczach, które są potrzebne mi dla zdrowia. Będą też słodycze, ale to i rzeczy do zjedzenia, ale to w następnej serii, na którą już Was z tego miejsca zapraszam. Jeżeli jeszcze nie widzieliście poprzedniego filmiku również, zapraszam Was do zapoznania się z materiałem, co przywiozłam, co kupiłam. A teraz już przechodzę, bo tu będą rzeczy pochodzenia medycznego, coś, co warto mieć dla zdrowia. No i właśnie, no i ja będę tutaj pokazywała, jest to zbiór rzeczy z Polski i z Niemiec. Zacznijmy od herbatki, która, słuchajcie, te rzeczy są naprawdę wymyjętolone, pogniecione ze względu na to, że były naprawdę upychane w sposób okrutny w samochodzie i one mogły się troszeczkę zniekształcić, ale nic się takiego nie stało. Zobaczcie, pięknie pachnąca herbata z Rossmanna, niemieckiego Rossmanna. W Polsce tego nie widziałam, więc zakupiłam i jest to herbata, taka aromatyczna herbata z anyżem i kurkumą i innymi składnikami, ale podstawowym składnikiem jest właśnie kurkuma i anyż. Ona przecudownie pachnie. Nawet przez to opakowanie gdzieś tutaj, pomimo tego, że szczelnie zamknięta, nigdzie mi się nie wyrwała. Kupiłam taką herbatę. Ja jestem herbaciara, uwielbiam pić różne mieszanki dla zdrowia. Mam nadzieję, że i ta herbata mi zasmakuje. Będziemy parzyć, będą recenzje. Myślę, że w jakichś krótkich shortsach to nagramy, więc jeżeli jeszcze mnie nie obserwujecie, zapraszam Was serdecznie, bo jak widzicie, wróciłam do nagrywania. Będę szeleściła, wybaczcie mi, Ale muszę jakoś to powyciągać, a z tyłu za kamerą nie widzicie, są walizki, siatki, torby, torebki i właśnie muszę powypakowywać te rzeczy po to, żeby zrobić pomału porządek. Jest tego sporo. Kupiłam sobie Ranigast ze względu właśnie, tak jak ja mam problemy jelitowe i szukam alternatywy pomocnej. Nie będę rozmawiała na ten temat, po prostu Wam pokażę, co sobie przywiozłam. Te tabletki średnio mi się sprawdziły, więc to nie jest ten problem. Kupiłam, żeby się jakoś zabezpieczyć, ale wzięłam jedną, a dokładnie pół tabletki. Może się komuś przyda, może nie, nie wiem, czy zużyję, ale to nie jest rozwiązanie mojego problemu. Następnie taki specyfik w aptece pani mi poleciła na drażliwe jelita. Jak wiecie, ja wspomagam się grzybkiem tybetańskim w domu, ale gdzie mnie nie ma w domu, no to trzeba się wspomagać innymi rzeczami. No i tutaj właśnie na wzdęcia, zaparcia, biegunkę, ból brzucha, dyskomfort w jamie brzusznej. Taki oto preparat sobie przywiozłam. 2 tabletki dziennie i tu jest 30 tabletek. Wszystko będę testowała na sobie i będę gdzieś tam mówiła o tym, czy mi się sprawdził, czy nie. Krople. Kompleksowa pomoc dla układu trawiennego, ciężkość i pełność po jedzeniu, uczucie ucisku w brzuchu, skłonność do wzdęć, dyskomfort w nadbrzuszu, odbijanie. I teraz tak, krople na trawienie bez alkoholu. Ja kupiłam sobie, to było pierwsze, co sobie kupiłam, Verdin Complex w tabletkach i powiem Wam, że tych tabletek to miałam chyba z 10 opakowań. Zostały mi 3 bodajże. I kupiłam sobie również właśnie krople. Powiem Wam, że bardzo mi pomogły te tabletki, uratowały mnie przed tym. Oczywiście tak, wiem, nic nie zastąpi mi żadna chemia, żadne suplementy diety nie zastąpią wizyty u lekarza, ale to już inna para kaloszy. Tu dostałam magnez i witaminę B6 oraz multiwitaminy od teściowej. Dostaliśmy taki zestaw. Następnie herbata. I to jest herbata piramidka.
To jest herbata na przeziębienie, jak się ma kaszel, to dobrze ją wypić. Tak przeczytałam i mówię, wezmę. Ja herbaciara od przybytku, głowa nie boli. Tak wygląda, kupiona w Rossmannie. Tak jak mówiłam, to są podzielone zakupy Polska, Niemcy. Tutaj również z Niemiec wspomagacz właśnie również na brzuch, na jelita, na drażliwe jelita, na drażliwy brzuch. Jak widzicie, tych specyfików nakupowałam całe mnóstwo. Oczywiście sprawdzałam sobie, czytałam, bo nie umiem czytać po niemiecku przez tłumacza. Tutaj coś takiego podobnego w działaniu jak ten Verdin kompleks polski, więc również sobie kupiłam jedno opakowanie. No zobaczę, jeżeli któreś z nich mi pomoże, to wtedy będę sobie sprowadzała to lub jeździła i kupowała. Następnie zawsze jak jestem gdzieś tam, to kupuję te tabletki musujące i tutaj mango z czymś tam, nawet nie wiem co to jest, witamina D3 i K1. Takie multiwitaminy, nie multiwitaminy, tylko tabletki musujące, wapno i magnez. Wapno i magnez. U nas też są, ale są naprawdę groszowe sprawy, jeżeli chodzi o Niemcy. I tutaj również jakieś tam witamina, jakieś witaminy i o smaku wiśni. Także 4 takie. Tutaj jeszcze mam tabletki homeopatyczne. Jeszcze gdzieś powinno być jedno opakowanie. O, jest, dobra, jest, mam to. Jedno opakowanie jest tutaj. Zaraz Wam pokażę. To dostałam od... Dobra, to są duże od cioci tabletki, które oczyszczają wątrobę i takie różne rzeczy. Również zobaczymy, czy mi one pomogą. Oczywiście to trzeba nie wszystko naraz, po kolei sprawdzać, brać regularnie, nie tylko i będziemy obserwować. Także dostałam od cioci właśnie tutaj tabletki. To są homeopatyczne i również krople. Także zobaczymy, co mi się sprawdzi. Jak widzicie, tego jest bardzo dużo, ale o zdrowie trzeba dbać. No, dieta, ruch i te różne sprawy, ale Czasami się nie da, czasami się nie chce. O, bo nie da. No i tutaj moje makabryczne herbatki. Czemu makabryczne? Bo są tak zdewastowane przez podróż. Gdzieś tam u teściowej otworzyłam sobie już herbatkę, więc opakowanie nie to, że jest otwarte, to jeszcze jest wygniecione i z Biedronki. Z Biedronki? Z Biedronki. Herbata aktywne trawienie. Mięta, anyż, koper włoski, kminek zwyczajny, lukrecja. Po pierwsze, ja bardzo lubię smak takich herbat i piję je nałogowo. Ja piję, staram się pić, bo na urlopie tego nie robiłam, ale w domu staram się pić 2-3 takie herbatki dziennie, plus tego od 2 litrów wody wzwyż. Niestety z moim zdrowiem jest tak, że muszę naprawdę o nie dbać bardziej niż by na to wyglądało. Przez urlop jadłam tyle niezdrowych rzeczy, tyle niezdrowych posiłków, tyle tego wszystkiego niezdrowego, co mi szkodzi. Szkodzi mi i nie powinnam tego. Ale słuchajcie, zakazany owoc smakuje jak najlepiej. I czasami po prostu, słuchajcie, jak ktoś jest chory, czasami wie, że nie może, a i tak się kusi na to, no tak już jest. No, jakbyśmy sobie mieli w życiu wszystko odmawiać, to by było to straszne, męczące i nieciekawe, więc od czasu do czasu można zgrzeszyć i pozwolić sobie na jakieś takie rzeczy, a od tego są chyba właśnie urlopy. Następnie wzięłam sobie również herbatę z tej firmy, co miałam, mam krople i te tabletki. To jest suplement diety, więc nie zaszkodzi, mam nadzieję. Dwie takie herbaty i jedna jest, a nie, dwie takie same. Aha, no to zrobiłam błąd, bo chciałam kupić inną, ale kupiłam dwie takie same. No nie szkodzi. Tak jak widzicie, wspomaga trawienie, to jest to samo, tylko w formie herbaty. Kompozycja 6 ziół, kolendra, mięta, kminek, mniszek lekarski, lukrecja, dzika róża. I wspomaga trawienie, pracę żołądka i jelit. Mi te herbaty pomagają, również smakują. Ja lubię ziołowe herbaty. Dokładnie. Później herbata na odchudzanie w trosce o sylwetkę. To nie chodzi o to, że forma herbata na odchudzanie. Serio? Nic nie. Jeżeli ty nie będziesz aktywny i nie będziesz nie zejdziesz, nie wejdziesz na zniżkę kaloryczną, to i będziesz więcej jadł, przyjmował kalorii niż spalał, to nic ci nie pomoże. Przede wszystkim musisz być zdrowy, bo jeżeli ktoś ci powie, nie wiem, pij herbatę, albo pij soki, albo nasze preparaty zrobią cuda, no to nie wierzcie w to. Jeden schudnie, drugi nie. A jeżeli ktoś jeszcze jest chory, ma chore jelita albo jakieś inne rzeczy wspomagające, nie chudnie się. Nie chudnie się od herbat, one wspomagają trawienie i są fajne. A to jest tylko nazwa, po prostu. O trosce herbatka ziołowa z jakimiś tam specyfikami. Zobaczmy, co tu jest w ogóle. Orzeszki kola. Wpływają korzystnie na spalanie tkanki tłuszczowej, przez co wspomagają proces odchudzania. No tak, wspomagają, ale przyczynia się do zwiększania eliminacji wody z organizmu. Wspomaga naturalne oczyszczenie organizmu, wpływa także korzystnie na zwiększenie wydzielania soków trawiennych, wspomaga procesy trawienne, a także utrzymanie prawidłowego poziomu cukru we krwi. Także już wiecie, no jeżeli organizm będzie pozbywał się wody, to automatycznie będzie ważył mniej i dlatego ludzie będą sobie mogli pomyśleć, aha, chudnę. Tak naprawdę to wydalą tylko z siebie wodę, którą później muszą uzupełnić i tak dalej, i tak dalej. Więc herbata dobra na trawienie i takie różne rzeczy, ale na pewno nie na odchudzanie. Na cukier, w trosce poziom cukru, ale no tak jak w poprzedniej herbatce chodzi o to, aby te wszystkie składniki były zdrowotne dla nas, a nie tam, czyli morwa, cynamon, mniszek. Jak wiecie, albo i nie wiecie, często zbieram sama zioła czy takie rzeczy, suszę i robię czy kosmetyki, czy różne specyfiki, herbaty również. Ale niestety w tym roku jakoś tego nie zrobiłam. Liść morwy białej, kora cynamonu, ziele mniszka lekarskiego. I tu jest opisane, ale już patrząc na to, że tyle minut jestem tu na wizji, to tak pokrótce. Liść morwy białej przyczynia się do utrzymania prawidłowej gospodarki węglowodanowej organizmu i ogranicza wchłanianie węglowodanów, dzięki czemu wpływa korzystnie na utrzymanie prawidłowego poziomu cukru we krwi. Fajne herbatki, naprawdę pijcie dla zdrowia.
Nie ma u nas takich różnych herbat. Może i są, trzeba by było się oznajmić, poszukać, ale jeżeli chodzi o sklepy normalne, takie, nie mamy takich zielarskich, mamy jeden w sumie, ale tam zbytnio ciekawych rzeczy dla mnie nie ma. A taką melisę z konopią działa relaksacyjnie, relaksująco. <laughs> Fajnie na spanie, pachnie ładnie. Wzięłam na wypróbowanie. Tak jak wspomniałam, biorę rzeczy, których u nas nie ma. To by było na tyle, jeżeli chodzi o takie rzeczy dla zdrowia. Herbatki różnego rodzaju, wspomagacze, tak jak mówiłam, typu herbatki czy suplementy diety. A teraz pokażę Wam w następnym filmiku. W następnym filmiku pokażę Wam, co kupiłam z produktów żywieniowych. Myślę, że pokażę Wam również słodycze i to by było na tyle już z wakacji. A teraz już żegnam się z Wami. Do zobaczenia w następnym filmiku. Jeżeli nie widzieliście poprzednich, zapraszam Was serdecznie do nich. Pamiętajcie, aby ten kanał się rozwijał. Piszcie komentarze, udostępniajcie materiał. Jeżeli znajdziecie coś ciekawego dla siebie, to może przyda się komuś też innemu. Gdy kanał będzie aktywny, wy będziecie aktywni na tym kanale, będzie dużo różnych ciekawych polecajek, miejsc i nie tylko. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w następnym filmiku. Wielka buźka dla Was. Pa, pa.